Na program zaprasza sponsor, dystrybutor zabawek Little Dutch.
Zaczarowana luneta. Jesteście ciekawi, w co się bawią przedszkolaki? Eryk trzyma coś w ręku. Czy to luneta?
Ale ten księżyc jest wielki. Teraz ja, pokaż Eryku. Ciekawe, czy tam można grać w piłkę. Sprawdźmy to. Tak, wyprawa na księżyc.
Podoba mi się ten pomysł.
Astronauci! Biegnijmy do naszej rakiety! Szybko! Lecimy na księżyc. Chcecie lecieć z nami?
Bardzo chętnie.
Małpko, trochę inaczej wyglądasz.
Ty nosisz okulary? Dlaczego musisz je nosić?
Masz je na zawsze?
Małpkę zawstydziły wasze pytania. Dla niej okulary to też coś nowego i dopiero się do nich przyzwyczaja.
Małpko, może opowiemy twoim kolegom, dlaczego okulary są ci potrzebne?
Prosimy.
Jesteśmy bardzo ciekawi. Dobrze.
Poproszę kawałek kredy. Eryku, podaj mi proszę lunetę.
Jesteście ciekawi, co robi pani Matylda?
Proszę, niech każdy z was spojrzy przez lunetę i opowie, co zobaczył.
Tylko że ja nie widzę zbyt wyraźnie. Obraz jest zamazany.
A, aż bolą od tego oczy. Właśnie.
To znaczy, że tak widzisz bez okularów?
Mhm, dlatego pan doktor powiedział, że moje oczy potrzebują pomocy.
Dzięki specjalnym szkłom, które są w okularach, małpka widzi tak dobrze jak wy.
I bardzo ładnie w nich wygląda.
Niesamowite! Widzę, że na księżycu ktoś gra w piłkę.
Zaraz startuje nasza rakieta.
Tak!
Szybko!
Hurra! Wyruszamy w kosmos!
Małpko, lecisz z nami?
Tak!
Okulary są trochę jak luneta, przez którą Eryk i jego przyjaciele obserwowali księżyc. Dzięki niej mogli go zobaczyć z bliska. Niektórzy potrzebują okularów, żeby dobrze i wyraźnie widzieć to, co ich otacza. Wyprawa na księżyc udała się znakomicie. Jak myślicie, czy Erykowi udało się strzelić gola?
Na program zaprosił sponsor, dystrybutor zabawek Little Dutch. Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.